Cześć! Dziś przyjrzymy się sylwetce jednego z najważniejszych psychologów XX wieku, czyli sylwetce Raymonda Bernarda Cattella. Cattell urodził się 20 marca 1905 roku w Anglii, a zmarł natomiast 2 lutego 1998 roku w Stanach Zjednoczonych. Choć jego nazwisko może nie być tak znane jak Freud, Jung czy Skinner, jego wkład w psychologię jest gigantyczny. Cattell odegrał kluczową rolę w badaniach nad inteligencją i osobowością, a jego teorie do dziś są fundamentem psychometrii oraz testów psychologicznych. Co ciekawe, jego dzieciństwo przypadało na erę wielkich odkryć naukowych. Dorastał w czasach, gdy ludzkość budowała pierwsze samoloty, dokonywała przełomów w fizyce i eksplorowała nowe terytoria. To właśnie te wydarzenia ukształtowały w nim pasję do nauki. Pierwotnie studiował chemię na Uniwersytecie Londyńskim, ale szybko przekonał się, że bardziej fascynuje go człowiek niż substancje chemiczne. Przerzucił się więc na psychologię, gdzie pod okiem Cyrila Burta, znanego badacza inteligencji, zaczął rozwijać swoje zainteresowania badawcze. Jednak życie Cattella nie było tylko akademicką ścieżką pełną sukcesów. Podczas wielkiego kryzysu lat 30. miał ogromne trudności finansowe. Jego pierwsza praca jako psychologa nie była związana z badaniami, lecz polegała na pomaganiu ludziom w poszukiwaniu pracy. Te doświadczenia sprawiły, że bardziej skupił się na praktycznych zastosowaniach psychologii, co później przełożyło się na jego zainteresowanie testami psychologicznymi i analizą zachowań ludzkich w rzeczywistych sytuacjach. W latach 40. wyemigrował do Stanów Zjednoczonych, gdzie wykładał na Uniwersytecie Illinois. To właśnie tam stworzył laboratorium badań nad osobowością i zdolnościami, które stało się jednym z najważniejszych ośrodków psychometrycznych na świecie. Opracował teorię 16 czynników osobowości, która do dziś jest podstawą wielu narzędzi diagnostycznych. Był także prekursorem badań nad wpływem genetyki na osobowość, co w jego czasach było podejściem dość, powiedzmy to wprost, kontrowersyjnym. Mimo że większość ludzi zna go z badań nad osobowością i inteligencją, miał też drugą pasję, czyli żeglowanie. Twierdził, że to właśnie podczas długich rejsów na morzu przychodziły mu do głowy najlepsze pomysły badawcze. Był osobą niezwykle systematyczną, a jednocześnie otwartą na nowe idee. Jego praca nad teorią inteligencji płynnej i skrystalizowanej wciąż ma ogromny wpływ na psychologię, edukację i rekrutację pracowników. Dla przypomnienia, inteligencja płynna to inteligencja, która jest w 100% dziedziczna i swój szczyt osiąga około wieku tam 16 lat, a inteligencja skrystalizowana to rodzaj inteligencji, który rozwija się wraz z wiekiem, a swój szczyt plus minus ma w okolicy 40 roku życia.
Cattell również stworzył test inteligencji niezależny kulturowo, czyli tak zwany Culture Fair Intelligence Test, który miał eliminować bariery językowe i środowiskowe w ocenie zdolności poznawczych. Słynna teoria Cattella postrzega osobowość jako strukturę cech, które można zmierzyć, zidentyfikować i wykorzystać do przewidywania zachowania człowieka w różnych sytuacjach. Według Cattella osobowość nie jest jednorodnym konstruktem, lecz profilem obejmującym wszystkie czynniki wpływające na ludzkie reakcje. W ten sposób zrozumienie osobowości wymaga uwzględnienia zarówno stałych cech jednostki, jak i wpływu otoczenia. Główna teoria stojąca za tą teorią zakłada, że osobowość można dokładnie opisać na podstawie obserwacji zachowania. Implikuje to wniosek, że odpowiednio analizując, jak ktoś się zachowuje w różnych sytuacjach, można określić jego trwałe cechy i przewidzieć, jak będzie reagować w przyszłości. Cattell stworzył równanie opisujące ludzkie zachowanie. Wygląda ono następująco. Z, czyli przewidywane zachowanie, równa się funkcja z sumy iloczynu S, czyli sytuacji, razy T, czyli cecha. Jest to suma z tego iloczynu S razy T. Innymi słowy, sytuacje, które wynikają z doświadczenia jednostki, razy potencjalna cecha osobowości oraz suma wszystkich poprzednich iloczynów to wynik zachowania. W ten sposób chciał on pokazać, że zachowanie człowieka nie jest przypadkowe, lecz wynika z interakcji indywidualnych cech i doświadczeń sytuacyjnych. Cattell podzielił cechy osobowości na kilka kategorii. Po pierwsze, cechy powierzchniowe i cechy źródłowe. Cechy powierzchniowe są to zewnętrzne, obserwowalne zachowania, które wynikają z interakcji różnych cech źródłowych. Są bardziej zmienne i mogą ulegać zmianom pod wpływem sytuacji środowiska. Po drugie, cechy źródłowe, bardziej stałe. Fundamentalne cechy osobowości, które można zidentyfikować poprzez analizę czynnikową. Dzielą się na cechy konstytucjonalne, tak zwane dziedziczne, i cechy ukształtowane przez środowisko. Cattell wyróżnił również inny podział, tak zwany według funkcji.
I dzielił on się na trzy główne grupy cech osobowości. Pierwszą grupą są cechy dynamiczne, czyli motywacyjne. Pobudzają jednostkę do działania, wśród których wyróżniamy postawy, kierują one uwagą na określone obiekty i działania w danej sytuacji, na ergi, czyli biologiczne popędy, takie jak na przykład głód, agresja czy ciekawość, oraz sentymenty, czyli nabyte w wyniku wpływów społecznych i kulturowych. Kolejną grupą są cechy zdolnościowe, określają one efektywność działania jednostki, na przykład inteligencję. I ostatnią grupą są cechy temperamentalne, związane ze stylem emocjonalnym, tempem reakcji i poziomem energii. Na podstawie badań statystycznych Cattell wyróżnił 16 podstawowych cech osobowości, które składają się na indywidualny profil każdego człowieka. Są one mierzone testem 16PF, tak zwanym 16 Personality Factor Questionnaire, i pomagają przewidzieć ludzkie zachowanie w różnych sytuacjach. Oto 16 czynników osobowości Cattella. Po pierwsze jest to ciepło, czyli warmth, opisujące człowieka od chłodnego i zdystansowanego po serdecznego i otwartego na innych. Po drugie będzie to rozumowanie, czyli poziom inteligencji, zdolności logicznego myślenia i rozwiązywania problemów. Po trzecie, stabilność emocjonalna, czyli opisuje to cechę człowieka od takiego typowo neurotycznego i reaktywnego po zrównoważonego i odpornego psychicznie. Po czwarte, dominacja, opisująca kogoś uległego i skromnego po stanowczego i asertywnego. Po piąte, żywotność, czyli od powściągliwego i statecznego po energicznego i pełnego entuzjazmu. Po szóste, reguły i normy społeczne, od niezdyscyplinowanego i niezorganizowanego po sumiennego i odpowiedzialnego. Po siódme, śmiałość społeczna, czyli od nieśmiałego i wycofanego po pewnego siebie i towarzyskiego. Po ósme, wrażliwość, czyli od twardego i realistycznego po wrażliwego i emocjonalnego. Dziewiąte, czujność, czyli od ufnego i otwartego po podejrzliwego i sceptycznego. Dziesiąte, abstrakcyjność, czyli od praktycznego i konkretnego po marzycielskiego i skłonnego do fantazji. Jedenaste, przywiązanie wagi do norm, czyli od prostolinijnego i otwartego po powściągliwego i skrytego. Dwunaste, lękliwość, od pewnego siebie i beztroskiego po pełnego niepokoju i samokrytyki. Po trzynaste, otwartość na zmiany, od konserwatywnego i przywiązanego do tradycji po otwartego na nowe doświadczenia.
14. Samokontrola, czyli od zależnego od innych i uspołecznionego po niezależnego i samowystarczającego. 15. Perfekcjonizm, czyli od spontanicznego i roztrzepanego po zorganizowanego i zdyscyplinowanego. I ostatnia cecha, 16, czyli od zrelaksowanego i spokojnego po zestresowanego i napiętego. Metody badawcze opracowane przez Cattella oraz jego 16 czynników osobowości do dziś mają ogromny wpływ na psychologię, zarówno w badaniach naukowych, jak i w praktycznym zastosowaniu. Test 16PF jest szeroko wykorzystywany w psychologii klinicznej, edukacji, rekrutacji oraz doradztwie zawodowym, pomagając lepiej zrozumieć ludzką osobowość i przewidywać zachowania w różnych sytuacjach. Dzięki analizie czynnikowej Cattell nie tylko przyczynił się do naukowego podejścia w badaniach nad osobowością, ale również stworzył podstawy nowoczesnej psychometrii. Podział na cechy dynamiczne, zdolnościowe i temperamentalne pozwolił lepiej uchwycić różnorodność ludzkiej psychiki, podkreślając zarazem, że osobowość to złożona struktura, której elementy współdziałają ze sobą w różnych kontekstach. A ty? Co o tym sądzisz? Czy osobowość można sprowadzić do zestawu cech, czy może składa się na nią coś więcej? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Nie zapomnij też zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić kolejnych ciekawych materiałów o psychologii. Dziękuję Ci za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie. Cześć.